Dzisiaj opowiem Ci o trybach wystawiania faktur ustrukturyzowanych oraz o awariach, które mogą powstać podczas funkcjonowania systemu KSeF. System KSeF umożliwia wystawianie faktur ustrukturyzowanych w dwóch głównych trybach: trybie online oraz trybie offline. Tryb online umożliwia wystawianie faktur i przesyłanie na serwery KSeF w czasie rzeczywistym. Tryb offline umożliwia wystawianie faktur ustrukturyzowanych poza KSeF, a następnie dosyłanie na serwer KSeF zgodnie z obowiązującymi terminami przewidzianymi w ustawie. Tryb offline dzielimy na trzy kolejne procedury. Offline dwadzieścia cztery daje możliwość przesłania faktury ustrukturyzowanej najpóźniej następnego dnia po dacie jej wystawienia w systemie do fakturowania. Tryb awaryjny stosowany jest podczas awarii systemu KSeF. Masz siedem dni roboczych od zakończenia awarii, aby dosłać fakturę do systemu KSeF. Tryb offline, ostatni, przewidziany jest na czas niedostępności systemu KSeF spowodowanej na przykład zaplanowanymi pracami serwisowymi. Czas na dosłanie faktury to jeden dzień roboczy następujący po zakończeniu niedostępności KSeF. System KSeF daje elastyczność przy wystawianiu faktur metodą offline, dostosowując się do odpowiednich sytuacji organizacyjnych czy też technicznych.